Jest sobotni poranek. Chłodny. Dzień dobry Państwu. Wrzesień już 27. 9:30. I co mamy? Mamy 9 stopni. Już. 4 było w nocy. Grzyby nie próżnowały. Jak widać. I ślimaki też. To jest pierwszy borowik. To jest taka droga. Jest droga naprawdę fajna. Tu się zaczyna właściwie. Cały ten las z grzybami. Zobaczmy, co urosło. Że przy takim chłodzie ślimaki są tak pracowite. No, przynajmniej chrupie. Biały. Dużo jeszcze zostało tego prawdziwka. Jeszcze 100 metrów i droga się skończy. I pójdziemy znów w lewo. Może tam będą jakieś ładne rzeczy. A tymczasem jest trzeci prawdziweczek i czwarty. Trzeba być ostrożnym. Aha. Temu się należy fotografia. Piękny. Piękny, wyjątkowy. Zaraz go zerwiemy. I zrywamy. Oho. Już nie żałuję, że przyjechałem. Pięknie. Może jeszcze coś tu będzie. A tego borowika widać? Teraz chyba już tak, prawda? Nie wiem. Za piękny nie jest. Ale jest. <laughs> Fajnie się w mchu schował. To mają cieplej. Pójdziemy dalej. Tu były trzy.
Tu jest skrzyżowanie. Można wybrać jedną z trzech dróg. Tę czwartą nie, bo tą czwartą, tą drogą ja tu przyszedłem. Na środku urosły ładne gołąbki. Grzyby, które są najczęściej, najbardziej w czerwiach, zaczerwione są strasznie. Tu jest drugi. A tu jest trzeci. Tego ślimak. Ślimak już go. Tak, tego i dokądś poszedł. Zjadł i poszedł dokądś. W porządku. A ja pójdę tam. Przed chwilą były gołąbki z 10 metrów. 10 metrów. A tu mamy takie dwa. Popatrzymy na nie, zanim zerwę. Dzielne, odważne prawdziwki. Trzon dość twardy. I drugi. No, ten nawet zachrupał. Mają różny wiek. O kilka godzin się różnią. Dobrze, pójdziemy tam. Tu lubią rosnąć. Wygląda na to, że jest jeden. Ptaszki tu jest jeszcze w lesie, oprócz tego wszystkiego, oprócz tego tej zieleni, drzew, mchów, wrzosów, borówek, jeszcze śpiewu ptaków. Powietrze, ono o tej porze roku jest wspaniałe. Pod warunkiem, że nie jest za ciepło. Jeden prawdziwek. Dobrze. Posuwamy się do przodu. Borowika już widzimy, prawda? Widzimy go, jest. Rośnie. Ładny. O. Poszukamy jeszcze wokół. To jest dziś 9. Nie jest źle. Nie jest źle.
Ale jest sam. Ładnie ptaszki śpiewają. Tu zwykle prawdziwki rosły w tym miejscu, które pokazywałem przed chwilą. A tu jest ścieżka. Trzeba tą ścieżką pójść. A borowik przy ścieżce wśród mchów. Bardzo ładny ślicznotek prawdziwy. Ty ślicznotku ty. Co tam było? Powiedz mi, co? Ślicznotek. Niestety sam. A tu jest moja kurkowa górka. A tu często kureczki rosną. Dziś czerwone muchomory. Jedna kurka. Gdzieś ją widziałem. Pod świerkiem. Zabierzemy ją. Aha, aha. Tu jest jeszcze jedna. Fajnie. Mamy dwie. Dobrze. Chyba z każdego grzybobrania będę przynosił dwie kurki. Powoli, powoli. Powoli. O. Ten jegomość też jest ładny. Super prawdziwka. Bardzo ładny. Okej. Mamy dyszkę. A tu ładnie. A może dziś będzie lepiej. Bo jest drugi, ładny, młody. Widać, że świeży. Gołębie się podrywają. Cóż, coś się płoszy. Nie sądzę, żebym to był ja. Tu jest sporo drapieżnych ptaków. No. Ja tu też jestem takim drapieżnikiem. Dobra. Słoneczko już się pojawia na drodze, będzie trudniej. I to pod słońcem mi się udało prawdziwka wypatrzyć gdzieś tutaj pod świerkiem. Chodź, kruszyno. Aha. Czekał na mnie tu chyba już. Przynajmniej od wczoraj. Nie rosnąc, tak mi się wydaje. A tu wśród mchów.
Beczka. Piękny. Ten piękny. I ten też piękny. Może coś jeszcze? Ale już jest lepiej. Jeszcze dróżka dwa przyniosła. Jeden z prawej strony, drugi z lewej. Ale są piękne jesienne borowiki. Mamy takiego malucha, a ten drugi jest troszeczkę większy. I tu ktoś chodzi codziennie. Mnie tu nie było wczoraj. Byłem tu przed 2 dniami. I chyba tylko jednego znalazłem prawdziwka w całej drodze. Dziś chyba 6. A już jest o wiele lepiej. Dobrze. I pójdziemy do tego lasku. Tam się powspinać troszeczkę. Jeszcze się leśną drogą wybrałem. Jest też ładny prawdziwek. No, już nie ma, albo żuki. No to też żuki takie coś robią. Pożar trzon. No, czapka jest miękka. Czapka jest miękka, też w lesie zostanie. Ale optycznie, prawda? Ładny grzybek. Bardzo ładny. Mhm. I to tylko znaczy, że trzeba w te dróżki też zaglądać, chodzić. Będziemy tu chodzić. Teraz tylko spacer dla odprężenia po mchach. Może coś gdzieś tu wyskoczy. Kto wie, szkoda. Te drogi w sierpniu były tak piękne, pełne grzybów, ale to był sierpień. Teraz mamy piękny poranek. Ociepliło się, już przynajmniej chyba 13 lub 14 stopni. Dobrze. Och jejku, no bardzo mi przykro. Miał być spacer, a się zrobiły grzyby. I ta droga się za chwileczkę kończy. Krzyżuje się z inną. Tu jest jeszcze jeden.
Aha, ten się chwieje. A tamte będą pewnie fajne. No, zobaczmy. Prawdziwki. Ja je widzę takie duże. Patrząc w komórkę, to niestety, ale wygląda mniej okazale. To wszystko jest małe lub po prostu lub niepokazane w takim otoczeniu, w takim pięknie, w jakim ja to znajduję przy tej drodze. Dobrze. Jeszcze jestem wśród tej zieleni, wśród tych dróg sierpniowych. No bo w sierpniu mieliśmy szaleństwo prawdziwkowe. A cóż, ten robi za 10. Bardzo ładny, piękny borowik. Jeszcze pójdziemy tam. Teraz przez las musiałem przejść i jeszcze około 5 minut mnie czeka. O, tam państwo chodzą i zbierają grzyby. Teraz się dowiemy, że coś mają. Tymczasem przy brzozie, przy takich martwych, tylko przy martwych są ładny białoporek. Idziemy dalej. Zrobiłem lasem około 2 km bez żadnego grzyba. Jakieś stare koźlarze tylko minąłem. Odkryłem fajny lasek świerkowy. I tam też nie było nic. A tu przed 2 dniami zbieraliśmy borowiki. To takie małe, 7 sztuk. Dziś nie urósł żaden. I nikt by się nie domyślił, że to grzyby mogą być, prawda? A to czasami 2-3 razy w roku. Trzeba zajrzeć po prostu. Dzięcioł puka. Dobrze, bardzo je lubię. Mamy prawdziwki. Mamy prawdziwki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Warto było się kulać. Oni są piękne. Uhuhu. Fajnie. Fajnie, bo byłoby mi smutno, gdybym tu przyszedł na darmo. Tylko w ramach sportu. Tu był ten pierwszy. Tu jest kolejny. Tam jest jeszcze jeden. Z gałęzią tak figlarnie. Próbuję gałązkę podnieść głową.
I tu jest jeszcze jeden. Śliczne, dziś najładniejsze borowiki. Podejrzewam, że to będą dziś ostatnie. Ale piękne. Popatrzmy jeszcze. I to wszystko. Ok, sprzątamy. Jeszcze się chwilę pokręciłem i znalazł się i siódmy. O, siódemka. Ale więcej nie ma. Jeszcze jeden się wyląkł. Ja muszę uważać, żeby mi się wiaderko nie sturlało. Ale jest bardzo ładny. Bardzo ładny. W takim czymś rosną. Tu są małe buki. Małe buczki. A z tyłu tam jest pień starego buka. Podejrzewam, że to z nim współpracują. A tu jest buk taki. O, bardzo ładny. Około 45 cm średnicy. Dobrze, pójdziemy tam. Jest 12:30. Słońce mamy dość nisko już. Tyle zebrałem. Dwie kurki i ładne prawdziwki. Są ładne, fajne są. Zadowolony jestem z tego, tym bardziej, że dziś jest sobota. A tu jeszcze mamy czubajkę fajną. Chyba będzie dziś ostatnim grzybem. Tak tam fajna czubajka. Ok. Jeszcze 10 minut. O, i tam muszę pójść. Ależ zrobiło się wietrznie. Wietrznie. Przy brzozie się pożegnam z Państwem. Za 15 trzynasta. Urosły jeszcze ładne grzyby. Fajnie, super. Cieszą. I ta kania. Okej, dobrze. Udanej soboty, właściwie niedzieli, bo filmik jutro wrzucę. Spokojnej, udanej niedzieli. I dużo zdrowia. Do zobaczenia.